Witam Państwa serdecznie, na siedząco, żeby tutaj do mikrofonów głos docierał dobrze. Witam przede wszystkim pana prezesa Marcina Koluckiego i pana wiceprezesa Tomasza Olenderka, naszych partnerów w tym przedsięwzięciu. Partnerów szczególnych dlatego, że z jednej strony odpowiedzialnych za restrukturyzację Krajowej Spółki Cukrowej, a z drugiej strony patrzących tak w wymiarze lokalnym i regionalnym, bo chciałem tylko przypomnieć, iż nie tylko Lublin jest tutaj aktywem Krajowej Spółki Cukrowej, mamy na terenie naszego województwa jeszcze dwie cukrownie, ale również i aktywa inne. I ta współpraca między nami, bardzo efektywna i owocna, kończy się podpisaniem aktu notarialnego, który daje nam możliwość dysponowania gruntem, a zatem podpisania z marszałkiem umowy o dofinansowaniu budowy stadionu, co oczywiście oznacza, że będziemy za chwilę wchodzili w fazę już realizacji projektu inwestycyjnego po ogłoszeniu przetargu typu zaprojektuj, wybuduj. Dziękując tutaj panu prezesowi za ten wielomiesięczny okres i negocjacji, ale też i trudnych takich działań formalno-prawnych. Dziękując panu również wiceprezesowi Olenderkowi, chciałbym oddać ich w tej chwili też do Państwa dyspozycji, bo o stadionie Państwo już dużo wiecie i o tej naszej inwestycji, natomiast zapewne macie pytanie do zarządu, czy też również do mnie, to zanim podpiszemy akt notarialny, odpowiemy na Państwa pytania. Czy ktoś z Państwa, czy może Pan Prezes chciałby zabrać teraz głos?
Szanowni Państwo, dzisiaj finalizujemy, tak jak Pan Prezydent powiedział, <clears throat> długomiesięczne negocjacje dotyczące zakończenia jak najlepiej w interesie zarówno miasta, jak i też Krajowej Spółki Cukrowej zakończenie negocjacji dotyczące tych terenów inwestycyjnych. Dla Krajowej Spółki Cukrowej to bardzo ważna sprawa, dlatego że jak doskonale wiemy, cukrownia w Lublinie, która funkcjonowała, została w ramach restrukturyzacji przemysłu cukrowniczego w Polsce zlikwidowana. Natomiast my jako firma jesteśmy bardzo zainteresowani, aby tereny po tej cukrowni były jak najlepiej wykorzystane przez społeczność Lublina. Ten projekt, z którym miasto się zwróciło do nas, myślę, że jest znakomitą okazją do tego, aby te tereny Uaktywnić właśnie w ten sposób. Także cieszymy się, że jest to już finał. Cieszymy się, że sprawy formalne, trudne zostały pokonane i ta dobra wola ze strony miasta, jak też pewna mobilizacja z naszej strony została uwieńczona sukcesem w postaci dzisiejszego aktu notarialnego.
Panie prezesie, ile terenów jeszcze zostaje w waszym posiadaniu przy Krochmalnej?
Jest to obszar, jak Państwo wiecie, dość duży. My przekazujemy dla miasta 18 hektarów, natomiast pozostaje ponad blisko 20 hektarów do zagospodarowania jeszcze dla Krajowej Spółki Cukrowej.
Co się z nimi będzie działo?
No, oczywiście, tak jak powiedziałem, jest to nasz wspólny interes miasta i spółki. Liczymy na to, iż te tereny staną się jeszcze bardziej atrakcyjne niż są dotychczas, że będzie możliwość ściągnięcia inwestorów czy firm, które są zainteresowane zagospodarowaniem tych terenów już właśnie pod kątem tych przyszłych działań, czyli funkcjonowania stadionu. Nie zapominajmy też, że w tym obszarze działa nasza mała fabryka, w zasadzie już nie mała, duża fabryka cukierków Pszczółka. Jeżeli Państwo znają teren, to doskonale widać, jak ostatni okres czasu, jak bardzo zmienił się widok, czy
Kolorystyka.
widok tego zakładu. Krajowa Spółka Cukrowa zainwestowała przez ostatnie lata kilkanaście czy kilkadziesiąt milionów złotych w tą fabrykę. Niebawem uwolnimy ją, wyłączymy ze struktur KSC jako samodzielnie funkcjonujące przedsiębiorstwo. Także to wszystko, co zrobiliśmy, myślę, będzie służyło dobremu i lepszemu zagospodarowaniu tego terenu.
Panie prezesie, ile zarobicie na tym?
Panie prezesie, te 20 hektarów chcecie sprzedawać?
Jeszcze raz pytanie
Ile
Bo zdaje się.
poprosimy.
zarobicie na tym, że przekazujecie te tereny miastu w dzierżawę? I czy to nie jest trochę tak, że miasto wam robi czy to nie jest trochę tak, że miasto wam robi przysługę, bo zlikwidowaliście cukrownię i tak naprawdę teren leżałby odłogiem, a trudno by było kogoś innego, kto by się chciał tymi terenami zainteresować.
No, trudno powiedzieć, że teren niemalże w centrum tak dużego miasta jak Lublin leżałby odłogiem. Myślę, że Z zagospodarowaniem jego nie byłoby problemów. Tu nie mówimy o zarabianiu, tu nie mówimy o jednostronnych korzyściach, tu mówimy o porozumieniu, które osiągnęliśmy z miastem w kwestii wyceny. Ta wycena została dokonana przez niezależnych rzeczoznawców i tak do tego podchodzimy.
Ale to nie jest tak, że miasto wam robi trochę przysługę jednak? Bo szybko, bo potrzebny teren pod boisko, bo wiadomo, jakie są realia w tej chwili rynkowe. No, inwestora trudno by było znaleźć o tak w ciągu paru miesięcy.
Krajowa Spółka Cukrowa nie ma problemów płatniczych i w tych dotychczasowym naszym działaniu wiele aktywów zamykanych cukrowni czy likwidowanych traktujemy jako znakomitą lokatę kapitału, także akurat nie rozpatruję tego pod kątem przysługi, jeśli chodzi o zagospodarowanie tego terenu przez miasto.
To może inaczej. Czy byli inni potencjalni inwestorzy, którzy to chcieli kupić?
I jak pan wie, no, rozmowy z miastem toczą się już od bardzo dawna, w związku z tym skupiliśmy się na tych rozmowach i tutaj ten cel, który wskazało miasto, uważamy za, myślę, że bardzo dobry i na tym żeśmy się skupiali.
Wniosek 200 zł wniosek wieczystoksięgowy, 110 podatek VAT, 44 podatek VAT i opłaty sądowe, łącznie 6964. Niniejsza sprzedaż zwolniona jest z podatku. Akt został odczytany, przyjęty i podpisany. Bardzo proszę.
Życie prezydenta i burmistrza i przepraszam, prezesa nie jest łatwe, jak widać, bo składa się na to mnóstwo tego typu czynności. Chociaż z panią notariusz, jak już trochę plotkujemy, sporządziliśmy z kilkaset aktów notarialnych wspólnie i mamy rekordy bite, tak, czasu.
A ja się cieszę.
Chyba gdzieś koło 2 godzin czytania aktu, także...
Ja się cieszę najbardziej z lotniska, <laughs> bo tutaj spółkę tworzyłam.
Tak, no tak, tak. Mhm, tak.
4 godziny. Mhm. Teraz najważniejsze. Podpis pani notariusz.
Pieczęć to w kancelarii została. Pieczęć nie wychodzi z kancelarii.
Tak, to potem będzie. Tak, nie wolno. Mhm.
Trochę skróciłam, żeby Państwa nie zanudzać tym.
Tak, tak, tak. Jednym słowem, dokonało się.